Hej wszystkim! Witamy się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale. Kochani, jak zapewne wiecie, dzisiaj jest tłusty czwartek, czyli będziemy jeść mnóstwo pączków albo faworków. I teraz możecie nam pisać w komentarzach, co bardziej lubicie, bo my z Oliwią uwielbiamy pączki, ale zdecydowanie bardziej kochamy faworki, więc dzisiaj to będzie u nas królowało. Muszę ich mnóstwo nasmażyć, bo takie domowe są najlepsze. I później po południu pewnie pojedziemy do dziadków, również poczęstować ich tymi faworkami, więc koniecznie zostańcie z nami, bo być może tam u dziadków też jakieś urywki dla Was ponagrywamy. Pamiętajcie teraz nam klikać mnóstwo łapeczek w górę, jeżeli też uwielbiacie pączuszki, tak jak my. Subskrybujcie nasz kanał, bo odcinki dodajemy od poniedziałku do piątku o piętnastej, a w weekendy o ósmej trzydzieści. I teraz koniecznie piszcie nam w komentarzach, ile dzisiaj zjecie pączków i jakie są wasze ulubione, bo ja chyba najbardziej lubię takie klasyczne z dżemem, z marmoladą. Mniam, pyszności! Tak sobie siedzę u Oliwii na łóżku i rozmyślam, co by dzisiaj dla was nagrywać i widzę, że jeszcze mam mokre włosy, bo rano je myłam i jeszcze mi nie zdążyły wyschnąć, ale to nic. Oliwia teraz jest w łazience, szykuje się, ubiera, czesze swoje włosy. Ja się zastanawiałam bardzo długo i wczoraj, i dzisiaj, co mam dla was nagrywać. No bo tłusty czwartek, no to co, no to mamy zrobić jakiś challenge, że która z nas więcej zje faworków albo pączków. Właśnie takiego challenge'u bym nie chciała, bo ja wiem, że Oliwia zje jednego pączka, a ja maksymalnie dwa i koniec. Ja wiem, że są osoby, co jedzą bardzo dużo w ten dzień tych pączków, no ale my nie damy rady. No i nie wiem, nie wiem, jak ten dzień nasz dzisiejszy się potoczy. Może Oliwia wpadnie na jakiś pomysł. Jest już z nami Oliwia, ale ty dzisiaj pięknie wyglądasz. Wow, ale się wystroiłaś. Opowiedz mi, co dzisiaj będziemy robiły?
Ja muszę zrobić literkę.
Czyli masz pracę domową do zrobienia. Myślałam, że mi pomożesz w kuchni przy tych faworkach.
No niestety nie.
Ojejku, a ja mam tyle pracy, ale ja wszystko rozumiem, literki są najważniejsze. A jaką masz literkę do zrobienia?
Yy, D.
Literkę D. No super. Jak ci idzie, kochanie?
Dobrze.
Zobacz, przyniosłam ci pierwsze faworki.
Smacznego! To ja idę dalej do kuchni, bo mi szkoda czasu, a ty rób tą pracę domową.
Okej. Okej. Mamo, zrobiłam.
Już idę zobaczyć! Wow, super! Jestem z ciebie dumna i widzę, że zjadłaś wszystkie faworki.
Nie.
Smakowały ci?
Ja nie jadłam niczego.
No przecież talerz jest pusty, został tylko cukier puder.
Ale ja... Ale ja nic nie jadłam. Z tych faworków.
No ale byłaś sama w pokoju.
Byłam sama, ale robiłam pracę i nawet się nie skupiłam na faworkach.
I nie zjadłaś ani jednego?
No.
To kto zjadł te faworki?
Nie wiem.
Dziwna sprawa, jakaś magia się dzieje w tym naszym domu?
Nie wiem.
Podejrzane, ty chyba sobie żartujesz ze mnie.
Nie, nie żartuję sobie.
Nie chcesz się przyznać.
Nie żartuję sobie.
Misiu, ale nawet jakbyś zjadła wszystkie te faworki, to nic się nie stało. Mamy ich jeszcze w kuchni sporo, ja cały czas je robię.
Tak, ale... Tak, ale ja naprawdę. Ja się przyznaję, że ja naprawdę nic nie jadłam.
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Zmęczona już jesteś?
Tak.
Napracowałaś się, to teraz czas odpocząć. Co będziemy robić?
Nie wiem.
Może zagramy w coś, bo ty mówiłaś, że jest jakaś gra o pączkach, więc jestem bardzo ciekawa.
Ale to w Robloxie.
To przynieś tableta, bo coś mi Oliwia ostatnio mówiła, że, na, że w tej grze wyrzuciła ją mama z domu, bo ona zrobiła niedobrego pączka. Ja mówię, co za wyrodna mama, że z takich powodów się nie wyrzuca swojego dziecka z domu. A Oliwia powiedziała, że po prostu zrobiła niedobrego tego pączka.
Już mam sto na sto pączków.
To wiecie co, Oliwia sobie tutaj wszystko ustawia w tej grze, a ja jeszcze pójdę do kuchni i przyniosę nam faworki, bo ja teraz też chętnie je zjem i będziemy grały i będziemy też podjadały. Zobacz, ile ich wyszło.
O!
Cała brytwa na faworków, odkładam je tutaj i już do ciebie idę, żeby zobaczyć tą grę. Jeszcze tylko mi powiedz, jak to się nazywa, bo pewnie widzowie też będą pytali.
Pączkarnia.
Pączkarnia i to jest co, Roblox?
Żartuję, nie. Roblox, ale, ale nie wiem dokładnie, jak ta gra się nazywa.
Okej, dajcie znać, czy wy to znacie i co tutaj musisz zrobić.
Ym,
Ty jesteś teraz tą postacią z cyfrowego cyrku, pomnij.
tak, to ja.
Okej, cześć, witamy cię.
Dzień dobry, dzień dobry.
I nazywasz się Olijanka, tak?
Zobaczcie, to jestem Olianka dwa tysiące siedemnaście.
I gdzie są te pączki? Gdzie się robi te pączuszki?
Yy, się robi w tej mojej pączkarni.
I to jest twoja pączkarnia.
Dzień dobry, dzień dobry, tak.
I masz pracowników.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, jakie ładne pudełeczka macie.
No takie mamy.
I wy to sprzedajecie?
Tak, wychodzimy na dwór normalnie, ja wychodzę na dwór i sprzedaję pączki.
Mhm. I chodzi o to, żebyś ich sprzedała dużo, jak najwięcej.
Nie mów.
Jakie miny. Sprzedaj pączki, ktoś do ciebie mówi.
Poczekaj, nie, ona jest na pusinowo ubrana.
Faktycznie, dopiero teraz to zauważyłam. To jest jakaś fanka pusinów.
Ale nie, to jest N P C.
I oni robią dla ciebie te pączki?
Nie, nie dla mnie, tylko dla, dla nich.
Mhm. Tą grę też grała chyba Werka Aferka?
Tak.
I ty tą grę znasz właśnie z tego jej filmu, z tego odcinka. I ona jest idealna na tłusty czwartek.
<laughs> Nie, ja, ja jemu muszę sprzedać pączki.
Ten jakie ma skrzydła.
O jest.
Jak zapewne wiecie, ja nie lubię gier i mnie to strasznie nudzi, więc idę sobie zjeść faworka. Ale co to? Zobaczcie! Tutaj nic nie ma w środku.
Ale co?
Ja zupełnie nic z tego nie rozumiem. Jak to się stało?
Ej.
Przecież jeszcze przed chwilą było ich mnóstwo. Tu się dzieją naprawdę jakieś dziwne rzeczy w tym domu.
Ej.
Ani ja, ani Oliwia nie zjadłyśmy nawet jednego.
Zobacz.
Jaka brudna podłoga. Aha, czyli mamy w domu złodzieja i musimy go dopaść, nie ma innego wyjścia. Nie wiem, kto to by mógł być, bo nasz tata nie przepada za słodyczami.
Złodzieja faworki.
To kto to mógł być? Kto mógł podjadać?
Nie wiem. Nie wiem.
To teraz musimy zabawić się w detektywów i znaleźć winowajcę, złodzieja, więc myślę, że pójdziemy po prostu śladami tego cukru pudru i na pewno dorwiemy tą osobę.
Chodź.
I jeszcze ten złodziej będzie to wszystko sprzątał, bo podłoga była czysta. Ślady prowadzą tutaj, w tą stronę. Słuchajcie, to był chyba nasz tata, który właśnie tutaj śpi. Jeszcze do tego pod pusinowym kocem Oliwii. Jestem wściekła. Oliwia budzi teraz tatę.
Czemu mnie budzisz?
Dla...
Zjadłeś nasze faworki.
No zjadłem jakieś tam faworki, dobre były.
Tato, ale ty się nie podzieliłeś z nami tymi faworkami. My nie zjadłyśmy ani jednego i to jeszcze w dodatku były faworki, które miałyśmy zabrać w gości.
Ojej, a skąd ja to miałem wiedzieć?
Mogłeś chociaż zapytać.
Byłyście zajęte, a były dobre.
Nie, tylko nie to. Misiu, co teraz zrobimy?
Eee, to wiecie co?
Tato, masz karę.
Jak?
Masz zrobić od nowa faworki i masz się wyrobić w dwie godziny.
O kurczę.
I koniec, kropka. No jak mogłeś, no?
Przecież to jest dużo roboty.
Tak właśnie, to jest dużo roboty i nawet nam nic nie zostawiłeś.
Skąd miałem wiedzieć, że nie jadłyście?
Mogłeś się zapytać chociaż, no.
Nie zajęta byłaś.
To teraz wstawaj, zabieram ci ten kocyk, idziesz do kuchni
Kocuś pusinowy, nie.
i robisz te faworki. Tata już się podnosi z łóżka, obiecał, że zrobi te faworki. Nie wiem, jak mu wyjdą.
Z tym podnoszeniem to ciężko, bo to trzeba wstać.
Dam, damy ci przepis I musisz sobie poradzić, tylko pamiętaj, że muszą być cieniusieńkie, okej?
Przecież ja mam przepis na faworki.
A nie takie.
A nie takie grube. Muszą być kruchutkie, delikatne.
O.
No to jestem ciekawa, jak teraz tacie to wszystko wyjdzie.
Dobra. Biorę się do roboty.
Teraz ja się położę.
Trzymajcie za niego kciuki.
Wstałem.
A właśnie, a teraz Oliwia mówi, że się położy.
Proszę.
Masz wygrzany kocyś. Ja w sumie też się położę z Oliwią. Będziemy razem odpoczywały.
To ja idę do tej kuchni.
Idź, idź.
Trzymajcie kciuki.
Idź.
W sumie to jesteśmy bardzo ciekawe, co ostatecznie z tego wyjdzie. Koniecznie zostańcie z nami. Myślę, że około szesnastej pojedziemy do dziadków i tam wam pokażemy, jak wyszły tacie fawory. Albo w ogóle może mu nie wyjdą, wtedy nic nie będzie na stole, tylko pyszna brzoskwiniowa herbatka, którą uwielbiam u babci. A ty też lubisz tą herbatę?
Tak, lubię.
Bo my lubimy owocowe herbatki. Tato, a słyszysz nas?
No. No.
Bo mamy jeszcze do ciebie takie pytanko.
Hmm?
Dlaczego ty zjadłeś te faworki, skoro ty nie lubisz słodyczy?
No bo byłem zobaczyć, jak czy Oliwia robi te lekcje i robiła i tam sobie stały. A później poszedłem do kuchni, zrobiłem sobie kawę, no i też tam stały i tak sobie do kawy je chrupałem, no.
Aha.
I tak mi się okazało, że skończyły się właśnie.
A teraz jeszcze mi się przypomniało, że nakruszyłeś, to znaczy jest pełno cukru pudru na podłodze, także jeszcze musisz ogarnąć podłogę.
To ja puszczę rumbę.
<laughs> Ale potem jeszcze trzeba umyć tą podłogę.
O nie.
A co wolisz, golonkę czy faworki?
<laughs> Golonkę.
Nie mów, że moje faworki przegrywają z golonką.
Były pyszne, były pyszne, ale golonka wygrywa.
Fuj. Ty, ale w sumie w tłusty czwartek można jeść golonkę, nie?
Golonkę można jeść codziennie.
Jak widzicie, jesteśmy już u babci i dziadka i jednak tacie wyszły te faworki, są pyszne, ale pomagała mu Oliwia, także sam ich nie zrobił.
Pomagała, tak. Olia?
Ale macie piękne kubki, to jest ekipa dziadka i tutaj są same wnuki. Tu jest dziadek, a Oliwia jest w tym miejscu z babeczką. A jeszcze na szybko wam pokażę kubek babci. To jest babcia, wygląda tak, a Oliwia jest tutaj. Śliczne macie te kubki, naprawdę, zazdroszczę wam. Wróciłyśmy do domu, jeszcze w drodze powrotnej wstąpiłyśmy na pocztę, bo okazało się, że przyszła do mnie jakaś paczka. A w tej paczce było co?
Dam, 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 dam.
Właśnie ten oto pluszak, bo jak wiecie, od kilku dni czekamy za dwoma pluszakami Pomni i, i Jax.
Da.
A przyszedł tylko Pomni i to jeszcze w takiej wersji pionowej, a nie siedzącej.
Ale, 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 ale. Ładny.
Oliwia mówi, że jest ładny, a jestem zawiedziona, ponieważ płaciłam za dwa pluszaki i teraz mamy dwa rozwiązania. Musimy albo napisać do tego sklepu, żeby mi oddali kasiorę, albo musimy napisać do sklepu, żeby mi wysłali inne pluszaki, bo zamawiałam zupełnie coś innego. Po prostu miałyśmy pecha.
Pieniążki.
Co do...
Pieniążki.
Czyli chciałabyś, żeby ten Pomni z tobą został?
Ja.
Jeszcze zobaczymy, jak to wszystko się potoczy z tym zamówieniem. Jestem zawiedziona, bo czekałyśmy na te pluszaki kilkanaście dni, słuchajcie, bardzo długo.
trzydzieści dwadzieścia dni.
Aż tyle to nie. I przyszło coś, czego nie chciałam, bo chciałam zupełnie inne produkty. Wracając do tłustego czwartku, nie wiem, czy wiesz, ale tłusty czwartek zwiastuje koniec karnawału i podobno dzisiaj im więcej zjemy pączków, tym więcej nas czeka szczęścia przez cały rok. Także jedzcie ich bardzo dużo.
Pączki.
Najlepsze są oczywiście domowe.
A, najlep-, a, naj-, a najlepszy kształt to donut.
A, że najlepsze donaty.
Tak.
Mhm. Ale donaty takie kolorowe.
Jak ze sklepu, nie?
Oliwii to przeciągają te kolory. Tak.
To ten.
Ale te kolorowe to są najbardziej niezdrowe. Przechodzimy do otwierania paczuszek. Mamy taką paczuszkę. Tutaj musiałam zamazać numer telefonu. I mamy taką kolorową, obklejoną naklejkami, od której zaczynamy. Od mniejszej czy od większej?
Od mnie.
A wy, drodzy widzowie, jeżeli byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj wklejamy wam dane do naszego paczkomatu. Tam, gdzie numer telefonu, wpiszcie swój, a do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce i taką paczkę otworzymy dla was na odcinku.
Uuu, uuu.
Oliwia już się czymś zachwyca. A, ty pierwszy raz dostałaś gazetkę. Ja nawet nie wiedziałam, że są takie gazetki L L Surprise.
Ja wiedziałam.
To teraz jak będziemy w sklepach, to koniecznie musimy zaglądać na dział czasopism. Czy chciałabyś zobaczyć, co jest w tej oto saszetce?
Tak.
To musimy się dostać do tej gazetki, a ja wam pokażę, co jest dalej.
A czemu nie?
Do wprowadzenia. <laughs> Nie, to chodziło o to, żeby to usztywnić pewnie, e, tą oto paczkę. I ja mam nadzieję, że będzie liścik, żebyśmy się dowiedziały, od kogo to jest. Hej, witajcie, możecie pokazać na filmie. I są narysowane takie ładne kwiatki. Oliwia, mama, bardzo ładnie. No to otwieramy. Jestem ciekawa, co tam znajdę w środku. Są rysunki. <laughs> Już widzę mama Oliwii. A tutaj jest Karolina. A, bo to jest z tej strony. To jestem ja. No bardzo ładnie wyszłam. Masz talent, kochana. Roxana. Oliwia i mama. Wydaje mi się, że to jest właśnie od Roxany. Dla Oliwii i mamy.
No jak Roxana, to, to Roxana.
No właśnie, jak Roxana, to Roxana. Nie znam żadnej Roxany w życiu prawdziwym, więc jesteś pierwsza.
Ja znam, mam kota.
Oliwia ma kota Roxanę, tak? Tego kota, co dostałaś od Mikołaja na święta Bożego Narodzenia i tak go nazwałaś.
Bo, bo nie?
<laughs> Uwaga, czytam dla Oliwii i mamy od Roxany. Oglądam was na waszym kanale, robicie fajne filmy, lubię was oglądać, pa, pa, pa. Jeszcze mam siedem lat, papa, lubię was. Możesz pokazać na filmie. Ale masz ładne pismo, bardzo ładnie piszesz, bardzo ładne, równe literki ci wychodzą, kochana. Czy tam jest jakaś figurka?
No też.
No Tesik, taki słodki, ale jest śliczny.
Ekstra.
Spinka.
Tu jestem też ja, w takim stroju w paseczki.
Spinka. Little
Jaka śliczna, ale wiesz co? Ona ci dzisiaj będzie pasowała, ta spineczka tutaj.
Gumka Little
Przyczepimy ci do włosków.
Gumka Little.
Mega, mega, fajne.
Kolejna gumka Little.
Tu pokażmy bliżej widzom. Wiesz co, może się też przysuń, żeby cię było widać i słychać, bo Oliwia mówi dosyć cicho.
Kolejna gumka Little.
A to jest Olianka w sukience Pusin.
O!
Mamy
I jeszcze spinka Little.
takie rysuneczki, takie tęczowe serducho i ostatnie Pusin, pozdrawiam Was. Bardzo ładnie rysujesz. Roxana, jestem zachwycona paczuszką od Ciebie. Oczywiście serdecznie Ci za nią dziękujemy. Jest nam strasznie miło, że o nas pomyślałaś i że nas oglądasz.
Gdzie to jest?
Z całego serducha Ciebie pozdrawiamy. Buziaczki Ci, kochana, wysyłamy Tobie i Twoim bliskim.
O nie!
Co się stało? Ale to się da przykleić. Odpadło takie serducho od tego. Przykleimy i będzie dobrze. Ogólnie to mamy zaległości, jeżeli chodzi o paczki, bo oprócz tych, co Wam tutaj pokazaliśmy, to mamy jeszcze ich więcej, więc musimy nadrabiać nasze zaległości. Przepraszamy Was, że czasami musicie czekać na przykład pięć dni, ale myślę, że maksymalnie czekacie pięć dni od tego czasu, kiedy my odbierzemy paczkę z paczkomatu. A tej to jest mi aż szkoda.
Zobaczcie.
Co, jakaś nitka? No takie jest szycie tutaj. Tej jest mi szkoda odpakowywać, bo jest tak ślicznie zapakowana, ale musimy ją rozerwać, więc myślę, że trochę czasu nam to zajmie. Gdzieś miałam nożyczki, gdzie one są? Haha, mamy je. Ciach, ciach, ciach. To teraz możesz coś opowiadać naszym widzom, jak ja tu rozcinam.
Tu
Masz jakąś ciekawą historię do opowiedzenia? Czy nie wiesz?
mam.
Wiem, co możesz pokazać. Tego misia, którego dzisiaj w kwiaciarni zobaczyłaś. O, tego jeszcze nie pokazywałaś. Co ci wpadło w oko?
Daram, daram.
<laughs> Taki misiu na patyczku. Cześć, nazywam się Martyna, mam siedem lat i chodzę do pierwszej klasy. Mam chomika syryjskiego. Bardzo lubię Was oglądać. Pozdrawiam serdecznie. Czy Ty dostałaś książeczkę Zabawa z cyferkami? Idealnie, bo Oliwia teraz uczy się pisać, a ja jestem zachwycona, jak ten list jest napisany, bo każda literka jest w innym kolorze. Coś niesamowitego.
Dum, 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 dum.
I to mamy od Martynki. P S. Czy lubisz chomiki?
Lubię.
Oliwia bardzo lubi chomiki. Twoje kuzynostwo miało chomika. Niestety już tego chomika nie ma wśród nas, ale bardzo Ci się podobał.
Ale
Dwa. Co najbardziej lubisz jeść?
tak bardzo.
I tu na dole jest takie serducho.
Dum, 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 dum.
To co lubisz najbardziej jeść?
Najbardziej lubię jeść rosołek.
No właśnie dzisiaj Oliwia ma ochotę na rosół i chyba trzeba będzie go ugotować. <laughs> Wysyp na mamę. Jakie to jest grube.
Chętnie to zrobię.
Dzisiaj Oliwia ma ochotę wysypywać koperty na mnie.
Jak to, jak to jest grube, to tak.
To jest prześwietne. Mega praca, słuchajcie.
Zobacz, ile konfetti.
Bardzo ładnie to stworzyłaś.
Zobacz do środka.
Bardzo dużo konfetti. Mamy kotek baletnica. Wow, ciekawe, czy będzie wysyp na Oliwię. Mamy takie śliczne naklejki.
O nie.
Tu jest otwórz, więc to dam Oliwii, żeby zerknęła, co jest w tej tajemniczej kopercie. Jeszcze? Co tak długo?
Tam.
Proszę bardzo.
Ostatnie dwa.
For you. Taki przepiękny kotek.
Pięć.
Wow, jest cudowny. Mamy kocie naklejki. Zobacz, misiu. Jakie przesłodkie.
Bransoletka!
Nie gadaj, ale ładna, kolorowa. Możesz sobie założyć na rączkę. Tak, tu mamy takie coś. Jest wysyp na Oliwię, więc teraz ja czynię honory. Będziemy miały dzisiaj co sprzątać. <laughs> Wow.
Zobacz, zobacz na moją głowę albo twoją.
Jednorożec, Oliwia i mama. O nie, słodycze. Biała czekolada, nasza ulubiona. No i dostałaś kredki pusinowe, bambino. O, ale czad! Oliwia bardzo dużo maluje, więc ekstra.
Ty nie możesz tego zjeść, bo jesteś na diecie.
Pokoloruj. Tak, Oliwia cały czas mi powtarza, że jestem na diecie. W sensie, że od tego roku postanowiłam ograniczyć słodycze.
O!
Ale jak zjem jeden kawałek czekolady dziennie, to nic się nie stanie.
Lilo Stitch.
Jeju, Martynko, ile nam tu rzeczy włożyłaś do tej paczki?
Lilo and Stitch.
Są żelki. Oliwia kocha żelki.
A to jest już koniec.
Ale czad, dostałaś te spinki. Ja już ci takie kupowałam, ale teraz będziesz miała komplet, że będą po dwie spinki z jednego rodzaju, więc ekstra. Uuu, patrz, dwustronny mazak. Z jednej strony różowy, a z drugiej strony jest żółty.
Pokaż.
Zobacz sobie. Kolejne mamy naklejki i kolejne kocie.
A, to ja mam tego... Nie ma zaki tylko te.
Taka praca plastyczna. Uno! Oliwia nie umie grać w Uno, tak mi się przynajmniej wydaje.
O nie.
Znasz tą grę czy nie?
No.
Ja kiedyś grałam w tą grę, wiesz kiedy?
<laughs>
Jak byłam mała, ale
Wera mi przypomniała o tym.
to jest dla mamy.
Tak ci...
Dziękuję bardzo, że o mnie, kochana, pomyślałaś. Jestem zachwycona.
A tak zobaczysz.
Tam była kuleczka czekoladowa. A teraz mamy taki obrazek. Taki śliczny. Jest wysyp na pusina! Tego jeszcze nie było. To na którego pusina wysypujemy? Wybierz jakiegoś pusinka i on będzie obsypany tym kolorowym konfetti.
Myśl, że będzie jeden, trzy i
Mamy takie coś.
Mamy kolorowankę! Nie, ja tu po prostu oszaleję. Ja cały czas wyjmuję kolejne rzeczy. Jest taka kolorowanka zrobiona własnoręcznie, czyli handmade. Tak się bardzo postarałaś dla nas. No jesteś po prostu przekochana.
Dum, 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 dum.
Na pewno Oliwia pokoloruje te wszystkie strony, ponieważ Oliwia lubi robić takie rzeczy.
Dum, dum, dum.
Czy ja mam ci pomóc?
Nie.
Bo Oliwia chyba wybrała Pusina, który jest na samej górze i wzięła krzesełko właśnie po to, żeby go dosięgnąć, żeby go ściągnąć z samej góry. Dostałaś zeszyt pusinowy w trzy linie. Myślę, że sobie Oliwia go zostawi do szkoły, bo jak wiadomo, po wakacjach Oliwia już idzie do pierwszej klasy. Mamy takie rzeczy.
Dwa.
A, jest Pusin! Tego wybrałaś?
Tak.
Proszę bardzo. A na samym dole, kochani, mamy mnóstwo słodyczy. To trzymaj Pusinka, ja pokażę tak na szybko, jak to wszystko wygląda. Martynko, jesteś niesamowita. Mamy najlepszych widzów na świecie.
<laughs>
Wszystko nam się tu bardzo podobało. Zaskoczyłaś nas tymi rzeczami. Coś cudownego.
Ej, zobacz Pusinaka.
Oczywiście, kochana, ciebie pozdrawiamy. Takie ogromne serducha ci robimy. O, takie. Pozdrawiamy ciebie i twoich bliskich. I buziaczki ci wysyłamy. No to już, ja trzymam Pusina, a Oliwia na niego wysypuje. Siu! No jak Pusinie wrażenia? Fajnie? Pusin potwierdza.
Wiesz?
Jeszcze. Ale dużo tej, tej bibuły. Musiałaś dużo czasu poświęcić na to, żeby to wszystko pociąć.
Bo biły.
Tak przejęzyczyłam się, bo jak z reguły chcę powiedzieć coś bardzo szybko, to mi nie wychodzi.
Coś tak masło maślane.
Masło maślane często wtedy też mówię i Oliwia się z tego śmieje. To już na sam koniec
Ja to uwielbiam.
tego odcinka pozdrowionka.
Uwielbiam po prostu, jak mówisz masło maślane.
Pozdrawiamy teraz Wiktorię Kępę, która właśnie dzisiaj kończy osiem lat. Życzymy Ci wszystkiego, co najpiękniejsze spełnienia marzeń, uśmiechu na twarzy. Buziaczki Ci, kochana, wysyłamy. A teraz pozdrawiamy pięć osób i pierwsze pozdrowionka lecą do kogoś, kto ma konto Siennicka dwa osiem. Buziaczki. Pozdrawiamy Emilkę, która ma pięć lat. Jesteś z Istebnej. Napisałaś z konta jeden osiem sześć sześć Renusia. Buziaczki, Emilko. Pozdrawiamy Lena Kujawa, myślnik U R dziewięć U K. Taką masz nazwę konta. Pozdrowionka lecą do Nadi. Napisałaś z konta Marysia Zosia Staniszewska trzy sześć osiem dwa. I ostatnie pozdrowionka lecą do Julki, która napisała z konta user myślnik C dwa Q Q osiem R R jeden O.
<laughs> Nawet,
I
nawet po mnie trochę oberwała.
<laughs> to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Wydaje mi się, że wyszedł bardzo długi.
Uch.
Dziękujemy, że z nami byliście.
<laughs> Bo zobacz.
Pamiętajcie zostawiać łapeczki w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa, całusy sto dwa.
Pa!
Szaleństwo, po prostu crazy.
This is a crazy.
Ale przepiękne rzeczy dzisiaj dostałaś. Przepiękne.
Ja idę odpoczywać.
Nic nowego, a ja muszę sprzątać.